Dzień dobry. Dzisiaj jest Tłusty Czwartek. Znajdujemy się przy ulicy Solec na Powiślu. Z jednej strony mamy tradycyjną cukiernię, w której się sprzedaje nasze normalne, zdrowe pączki robione na drożdżach. Z drugiej strony mamy tą ciemniejszą stronę ulicy z cukiernią nową, która się nazywa Dr. Donut. Sprzedają tam amerykańską wersję pączków, czyli tak zwane donaty. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w Warszawie była filia Dunkin' Donuts. To właśnie tego typu donaty tutaj sprzedają. No i sprawdzimy, co się dzisiaj sprzedaje i co najchętniej powiślanie kupują. Proszę mi powiedzieć, ile pączków upiekli Państwo tutaj do tego punktu w tym roku?
W tej chwili mamy już sprzedane około 3000 pączków.
Wow, a które schodzą najbardziej, z jakim nadzieniem?
Z tradycyjnym nadzieniem różanym.
Z perspektywy młodej osoby, czy Tłusty Czwartek to jest taka tradycja zanikająca i właściwie tylko starsi ludzie jeszcze hołubią tę tradycję, czy młode osoby kupują równie chętnie?
Znaczy tutaj w ogóle Solec jest takim punktem, gdzie głównie przychodzą starsze osoby, tak? Ale młodych osób nie brakuje. Również przychodzą i kultywują tradycję, przychodzą zarówno po pączki, jak i po faworki.
A teraz znajdujemy się przy Dr. Donut. Jest to cukiernia typowo oblegana przez młodych ludzi, głównie licealistów, gimnazjalistów, czasami studentów. Znajdują się tu bardzo kolorowe donaty. Właściciele Dr. Donut i Mr. Pancake sprowadzili na polską ziemię hasła porn food oraz w niecenzuralnych <laughs> słowach zachęcają do porzucenia diety i do cieszenia się smacznym jedzeniem. Chodźmy zobaczyć tutaj napisy na potykaczu. Jak Państwo widzą, kolejka dzisiaj jest olbrzymia przez cały dzień, aż ciężko się dostać do Dr. Donata. Młodzi ludzie oblegają knajpkę, chodnik. My spróbujemy się dostać, może nam się uda. Także chodźmy zobaczyć.